Broń.
Co? Ale co ja zrobiłem?
<laughs> Machajcie cały czas mieczami, boję się następną.
Panowie, proszę, proszę zejść z żylety. Proszę puścić żyletę.
No jak to, czemu?
Za dużo was tutaj.
Opa.
Za dużo was tutaj.
To nasze!
Zaraz po policję zadzwonię.
Trybuny.
A ja zawsze zabawę, nie?
<laughs>
Oni tutaj są! Oni kampią tutaj, halo! Op,
dziesięć H P. Poświęcę się!
op, poświęcił się! Poświęcił się!
W miarę porówno, nie żeby coś. Ilościowo.
Puszujemy!
No teraz dupaki przewagę mają, chyba. Chociaż nie, dalej.
No teraz oni się boją, co to jest?
No, wcześniej my, nie?
Wszyscy obok siebie! Wszyscy obok siebie!
Są, są, są tutaj, są tu!
Po pięć, po pięć.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
O, adrenalinę wziął, poczekaj, adrenalinę wziął!
Pomocy, pomocy!
Nie!
Turbi!
Kurwa, tracimy naszą przewagę! Wycofaj się!
Dwa na cztery.
Jak dwa na cztery? My tylko staliśmy młody!
To wygra.
Ja pierdolę młody, kurwa! Jest chujnia!
<laughs>
Jest chujnia! No zjebaliśmy, bo się rozdzieliliśmy po chuj!
Czterech na dwóch jest.
No to tragedia!
Bo te role nie mogą wygrać żadnych punktów.
No co jest?
No.
Yo.
dwadzieścia cztery osoby pozostałe.
Aha. Zabiliście dwóch kamperów.
Yo.
No nieźle, tak kampisz, Julek.
Nie, no czemu to powiedziałeś?
Jakby dwie osoby rzucili.
To tylko powiedziesz, że kampisz, no.
To znaczy, że wiesz, że jestem w kampie.
Tak jak wszyscy inni.
No mam drogą nadzieję, że zrozumieliście to, że kamperzy
Siedem osób.
Nie!
są pierwsi. Oj.
Nie! Nie, kurde.
Siema. Siema. Chodźcie, ja naprawdę nie gryzę, nie musicie uciekać.
On tylko dotyka.
Ja tylko was dotykam, to nic takiego.
To.
No, obawiam się, że sekund.
No fuck! Nie.
No i po co był ten ci komentarz?
Nie. Panowie, afera jest.
No niestety, Julek.
Mogłeś uciekać, a nie.
Afera.
Wielki finał pomiędzy Kwestią Marki i Turbin Wiatrowy.
Dawaj Turbin!
Ciekawe kto wygra.
Turbin jakim cudem?
Ej, co za bieg?
Nie! Nie!
Oj, Turbin!
Nie.
Moja postać jest z przodu. O. No i co teraz? Co teraz?
Śmierć.
A, Anora, Anora robi, Anora robi. On to zrobi, on to zrobi, nie? On to zrobi. O kurde.
Turbin!
No, przykro mi, Turbin.
A czemu to mnie gonisz, konfidenci śmie...
Nie.
Turbin, zachowuj się. Turbin, zachowuj się.
Nie, no to jest kurwa.
Przegrałeś, on uciekł. Przykro mi.
No name, kliknij S, kliknij S.
A spierdajcie się, wywalasz tymi
Czekaj, nie słyszę
Kliknij S, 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 do tyłu.
No teraz, teraz możesz
Kliknij S, kliknij S.
Ale jesteś chujowy.
Kliknij S, dobra.
No, no, no.
I jeszcze raz.
Ej, no wiesz co mi kurwa...
Jeszcze raz.
Julek?
Jeszcze raz.
Uciekaj!
Jeszcze raz.
Uciekaj!
Jeszcze raz.
Uciekaj!
Jeszcze raz. Aha. Aha. Uuuu.
Zmartwychwstanie.
Ogólnie Defunk zabił Juggernauta, więc on zostaje nowym Juggernautem z cztery tysiące dziewięćset H P.
Julek do mnie pisze na Steamie, uciekaj, on idzie do ciebie, a mogę zostać w gejcie i nic by kurwa...
Ej, czemu on zro... <laughs> Serwer wyrąbało.
To jest dla nich, nie? Bo oni się trafić nie potrafią. No idzie wam zdecydowanie gorzej, sporo, sporo umarło już.
Wiesz co jest
Nie.
Pamiętaj, że teraz musisz krozweki zbierać, nie?
No kurde, to znowu umarłem, no nie. A, no i znowu. Ja nie mogę. Aternos. Ty, ja wiem co robimy.
Pierdolę cię.
Turbin, turbin, mam pomysł, mam pomysł.
Spierdalaj. Turbina. Jebać te twoje pomysły, kurwa. I tak już spierdolił za mocno, nie?
A mówię, no.
Jak mu życie da.
To jest dobry pomysł.
Nie, w ogóle to i tak
Kurde, ty, ty dziaku.
Dobra, ja nic nie widzę. Nie widzę. No spróbuj, no próbuj.
E, Dora.
Ja mam kotmota,
Co to ma być? Ty ci bazar!
Przechodzicie.
Hawaje.
dziesięć, dziewięć, osiem,
O, dobre ty, Nazar!
Nazar!
Nazar z Kirisiu!
Nazar!
Z Kirisiu!
To wina tego cooldowna, dlatego nie wygrywasz.
Nazar, tragedia, tragedia!
Jest mi on.
Tragedia!
I'm feeling romantical.
Ale nie pierdalaj mnie, nie?
Przechodzicie, przechodzicie.
dziewięć, osiem,
Ale tragedia, śmieci!
Rel.
Żygi, żygi, żygi never!
dwa, jeden.
Turbin! Turbin zginął, nie!
Poważnie?
Dobra, tak. Sześć osób zostało, że sześć, sześć osób zostało.
Faktycznie leży martwy.
Turbin!
Skracamy czas czy nie?
Nie.
Nie. Dobra. dziesięć, proszę, osiem, osiem, sześć, cztery, pięć, trzy,
osiem, osiem? Ale zbietowałem, zbietowałem, zbietowałem.
jeden.
Lombo.
No co, ja się staram, Julku.
Dobra.
Wszyscy się staramy.
Nie!
osiem, sześć,
Aha. Nie wiem, tak mi się wymysł kliknęło.
Nie, to jest koniec kariery oficjalnie.
pięć, cztery, trzy, dwa, pięć, cztery, trzy, dwa.
Nie mam.
Oni mają godmoda czy nie? Przechodźcie. pięć, cztery, trzy.
Co się dzieje? Ty. Oni są jakimiś emery...
Chleb wygra, chleb!
To jest chyba trochę
Ej, dobra, Nazar ma ping jakiś inny. Z kosmitą.
Możliwe.
Dosłownie Nazar, kurde, kosmita. On na Marsie gra.
A co Kuba, chleb ma godmoda?
Obaj mają godmoda.
Co jest?
O!
Uuuu.
Kurwa jest!
Śmierdzący.
No to to jest, no Lexus jest... God mode ma
Ja.
Grzesio! Nie! Uciekaj!
Dobra, trzydzieści pięć osób.
Turbin! Bomby!
Są.
Koniec kariery!
Jezu, za dużo to.
Ej! Deszcz!
Ile? Nie ma gdzie uciec!
No nie wiem, co to miało być. Ej!
Nie było gdzie uciec.
No właśnie. Jaki teraz, jaki teraz w ogóle jest?
Masz coś do powiedzenia?
Nie no, te, teraz, teraz jest ten.
Slenderman, kurde.
Za pięć punktów.
Nic nie
O, Turbin, wiesz co robimy? Muszę się na P V.
Nie, zamknij ryj, ty miałeś swoich planów, kurwa, nie lubię. Wypierdalaj z tymi planami twoimi.
Admin, otwórz drzwi.
Otworzył.
Otwórz drzwi.
Co my mamy robić tu w ogóle?
No, ktoś już dostał damage. Kampimy tu, kampimy tu, kampimy, kampimy, kampimy. No nie wiem, włączaj tego, co ty robisz?
sto sześć, sto sześć.
Ej, co wy robicie, stary?
Ja. Nie. Nie mogę tak zrobić, przykro mi, rowerka.
Mają kilka osób.
Ej, dwóch jest.
Się włączył jakikolwiek?
Jest!
O, jeden generator.
Ja nie mogę, Turbin. Znowu ty.
Okej, gdzie? No i miałeś wystarczająco czasu na sprzedaż kolegów.
Nieźle, dwadzieścia pięć osób.
Nie, no i...
Dobra. Nie było.
O, na Tesli ile osób?
Nie. Wyłącz.
Okej, fajnie.
O, dobra.
Wyłącz!
Teraz uciekajcie do entrance'a.
Mocne.
Wyłącz latarkę.
Okej.
Wyłącz latarkę, wyłącz latarkę.
Dobra, chyba trzeba przejść już powoli do heavy.
Dawaj, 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 dawaj.
Bu. A Pampers? Nie, dobra, cię to muszę zabić akurat.
Ej, no!
To dwie osoby.
Dobra. Idź pierwszy.
Tak wyszło,
Karty szukajcie, karty.
Idź pierwszy. Wygram.
W sumie to będzie dość trudne, ale... Wejdźcie w dziesięć osób do celi.
Ale
Po dziesięć.
Turbin, chodź tu.
Daję wam dwadzieścia, znaczy piętnaście, po dziesięć osób w celi.
Nie no,
Daję wam czas do... No jeszcze chwilę.
Tu.
dziesięć osób.
Tu.
Chodźcie tu, chodźcie tu.
Chodź, dobra, idziemy tu.
dziesięć osób macie wejść, dziesięć osób.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Po ile osób?
Ty, kapiszon!
Okej.
Aha, bo to koniec już!
To Czy mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Na ile osób? No za dużo,
Czy tu jest chociaż, czy mam chociaż jedną kartkę Nie ruszać się.
osób? Bo ja nawet nie słyszałem.
Dobra. Trzeba to po staremu zrobić. Daję wam, zabieram wam możliwość ruszania się.
My ogólnie umieramy.
Tutaj nie ma, tutaj jest dziesięć osób.
Mamy siedem osób.
Kurwa się roz... rozbiegnąć się w tej klatce.
Ty dzieciaki stare krzyczą niektóre i nic nie słychać.
Bo ja muszę was liczyć. Jak nie, to wszystkich zabiję.
Ja mam połowę serwera zmutowanego.
Zbiegnąć. piętnaście osób, bo nikt, nikt nie da rady, więc no wiecie, trochę, trochę to źle wyszło. piętnaście osób się dobierzcie. Mam wam więcej czasu.
Bo nie przeliczymy, nie ma szans.
Żeby tu liczył osoby na wejściu.
Zostańcie tutaj.
Aha.
Kurwa, ale przejebaliśmy.
Mamy.
Jest chociaż jedna klatka dobrze. Nie wiem, jakim cudem ktoś kurwa nie sabotował.
Ile osób?
Tym razem liczba to...
Nie wiem. Uwaga.
Um, hmm...
Osiem.
Po siedmiu.
Siedem.
Chodź, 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 Rolex, chodźcie, tu ktoś za nami.
Macie chwilę, po siedmiu macie się schować.
Kurwa. Pod ścianę, pod ścianę wszyscy, pod ścianę.
Chodźcie tu.
Pod ścianę.
Fuck.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Najpierw sprawdzę, czy ktoś się w ogóle
Umieramy.
sześć, siedem, osiem.
Trzy, cztery, Jest siedmiu przynajmniej w
Wychodzicie z serwera.
Trzech za dużo, niech trzech
jednej klatce.
Wychodzicie z serwera.
Raz, dwa,
Albo dziewięć.
O ja pierd...
trzy, cztery,
Wychodźcie z serwera.
No musicie wypierdolić.
sześć, siedem.
Z serwera wychodźcie.
Raz.
Wychodźcie z serwera.
Wyjdźcie z serwera, trójka u nich wyjdzie.
Oj, tu coś chyba dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A to oni się wbijają.
Nie, was tu za dużo jest zdecydowanie, panowie.
Kurwa, dawaj wychodźcie, no wychodźcie no!
Jak mają wyjść? Zamknięte jest wszystko.
Ty, panowie, wygraliśmy. Nasza dwójka, nasza dwójka.
Żyjemy, żyjemy,
Żyjemy, żyjemy.
Kurwa, żyjecie. Przeładować po prostu musiałem.
Nie, inwestowanie w ludzi to jest chuj inwestycja, kurwa, to jest lepiej.
Na niego.